Wiązać, żebym ja was mógł wyciągnąć. Czyli musicie założyć na siebie tak zwany węzeł ratunkowy. Teraz trzymasz tą linę, tak? Chcesz mnie uratować, rzucasz mi linę, a ja tą linę muszę wokół siebie obwiązać w ten sposób. Kawałek trawnika, to ja już potrzebuję, będzie lepiej.
Tutaj chłopaki uczą się, jak
To jest trochę dłuższe, trzymaj.
opanowują pierwszą pomoc. W tej chwili
Bierzemy rękę.
jest uczenie się węzła ratunkowego.
Mamy. Trzymaj tą linę. Tak to trzymaj.
Dziewczyny i Kamil próbują rozpalić ogień.
Też można. Dzisiaj na Wielkanoc było jedno jajko, wino.
Udało się Monice, stąd już ma przerwę. A dziewczyny próbują dalej
Dobra, dziewczyny, mam pytanie teraz, słuchajcie, czym jeszcze, bo widzicie, krzesiwo, ciężko, patyk o patyk, tak? Czekaj, zaraz ci dam.
A nie, to jest ciężko.
<laughs> Na jakiej zasadzie patyk o patyk, czyli tak obiorę?
Powstajecie po...
Tak? Tak mam trzeć?
Tak trzeć, tak. Nie.
Tak, do środy popielcowej.
Tak? Tak mam trzeć?
O, Kamil tutaj jeszcze próbuje, a ja idę, proszę, z powrotem deszcz zaczął padać. Tu jesteśmy niestety. Ja idę zobaczyć do trzeciej grupy, która buduje szałas. Muszę przejść. Uwaga, jak przychodzi. O, szałas mają gotowy. Widzę, tylko grupy nie ma. Hello! O, tam gdzieś poszli. Gdzie jesteście? No, jejku. O, tu jest szałas. Gdzie wyście tam poszli? Po co? No ładnie. A, z panem instruktorem poszli. Bardzo ładnie. Po co wyście tam poszli?
Bo oni chcą wejście
Co?
Chcą wejście z tej
Aha, wejście z gałęzi. To jest wasz szałas, bardzo ładny. No trochę sobie pomogli.
Jeszcze fotelik.
Fotelik jeszcze. No to już w ogóle szałas turystyczny jest. O, korabka słychać. Idzie żubr. Jak słychać, pada.